Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie z Neo Garażu, z tego motoryzacyjnego serca Warszawy. Dzisiaj, chociaż nie za bardzo motoryzacyjnie, to jednak chcę Wam pokazać nową usługę, którą wprowadzimy w Neo Garażu dla fanów dwóch kółek. I nie będą to motocykle. Rozfoliuję to i będziemy mogli sobie dokładnie obejrzeć w szczegółach, jak będzie wyglądało. Jeżeli ktoś z Was kręci pedałami i jeździ na rowerze, to właśnie proszę bardzo, specjalnie dla Was zamontujemy w Neo Garażu dwie stacje. Jedna będzie tu, druga będzie na dworze. Stacja składa się z wieszaka na rower, z takiego uchwytu, gdzie można sobie rower postawić. Dodatkowo ma oczywiście wbudowaną pompkę do roweru, żeby podpompować koła, żeby lepiej i fajniej się jeździło na rowerze. I na tych linkach doczepimy też sporo narzędzi neo tools, żebyście mogli bardzo kompleksowo obsłużyć sobie rower. Dlatego biorę się do roboty, bo muszę zacząć od tego, żeby go przymocować, bo ta stacja mogłaby się wywrócić. Więc najpierw ją przymocuję, żeby było bezpiecznie, bo w Neo Garażu stawiamy na bezpieczeństwo, a dopiero potem pokażę Wam całość funkcjonalności tego fantastycznego urządzenia. Biorę się do roboty. Akumulatorowa motowiertarka, wiertło porządne. Połączę te dwa fakty i będę robił otwory. Musicie pamiętać, zawsze każdy pan od techniki Wam powie, to nie jest dziura, tylko otwór. No więc do roboty. Jeżeli to urządzenie jest w stanie kuć dziurę w betonie B25, który tutaj jest na całej tej posadzce, bo to jest do dużych obciążeń, no to bardzo fajna sprawa. 4 otwory zrobione, nie trzeba się męczyć z kablem.
Wraca na swoje miejsce, kołki są osadzone, otwory są wywiercone, więc mogę ją już przykręcać. Trochę prac fizycznych, czyli przestawić to urządzenie. Teraz jeszcze tylko je przykręcę i tak naprawdę stacja jest gotowa. Pozawieszamy narzędzia, taką samą drugą stację zamontujemy na dworze i będziemy Was serdecznie zapraszali, żebyście na swoich bicyklach, na swoich rowerach po prostu ubrali się w obcisłe i przyjechali do nas ponaprawiać sobie rower, napompować, zrobić cokolwiek będziecie chcieli. A nawet zastanawiamy się, żeby na zimę wprowadzić usługę trzymania rowerów tutaj, żebyście mogli tutaj sobie zostawić swój rower na zimę i myślimy o tym, że może to będzie dla Was fajne rozwiązanie. Więc halo, halo, Ursus, zapraszamy bardzo serdecznie do NEO Garażu na nasze nowe stacje rowerowe.